Anime Four Cat Hero rozpoczyna się retrospekcją ukazującą dramatyczną bitwę Zida z wielkim demonem, w której nasz bohater triumfuje, kończąc wojnę i przywracając pokój królestwu. Po tej epickiej scenie akcji przechodzimy do teraźniejszości, gdzie Zid próbuje dostosować się do normalnego życia w świecie, który nie potrzebuje już bohaterów. Zid, teraz bezrobotny i bez celu, decyduje się odwiedzić lokalną tawernę, gdzie zamiast szacunku spotyka mieszkańców, którzy są albo obojętni na jego bohaterską przeszłość, albo zbyt zajęci swoimi problemami, by go docenić. Sfrustrowany, Zid zamawia posiłek i przypadkowo zaplątuje się w kłopoty, ratując kelnerkę przed natarczywymi klientami. Ten czyn prowokuje serię komediowych nieporozumień, w tym pojawienie się przesadnie zazdrosnego chłopaka kelnerki, który myśli, że Zid jest jej nowym adoratorem. W międzyczasie nieświadomie staje się celem lokalnej grupy przestępczej, która widzi w nim łatwy cel do wyłudzenia pieniędzy. Zid, chcąc nie chcąc, używa swoich umiejętności bojowych, by obronić siebie i kelnerkę, jednocześnie wpadając na pomysł, jak zarabiać na życie w świecie, który wydawał się nie mieć wobec niego miejsca. Postanawia zostać najemnikiem, rozwiązując problemy innych w zamian za zapłatę. Zida, który otrzymuje swoje pierwsze zlecenie jako najemnik, ma za zadanie pomóc lokalnemu kupcowi odzyskać skradzione mu przez bandytów towary. Z początku pewny siebie i entuzjastyczny, Zid szybko odkrywa, że nie wszystko idzie zgodnie z planem. Po przybyciu na miejsce Zid orientuje się, że bandyci są bardziej zorganizowani i niebezpieczni niż przypuszczał. Dodatkowo niechcący wpada na innych najemników, którzy również próbują odzyskać skradzione towary, ale wobec innej frakcji. To prowadzi do serii zabawnych i niespodziewanych starć, w których Zid musi wykorzystać zarówno swoje umiejętności bojowe, jak i spryt, aby wyjść z opresji. W trakcie misji Zid nawiązuje niestabilne sojusze z kilkoma kolorowymi postaciami, w tym z tajemniczą wojowniczką, która okazuje się mieć własne, skomplikowane powody, by ścigać bandytów. Ich interakcje są pełne komediowych nieporozumień oraz momentów, gdzie obie strony uczą się wzajemnie doceniać umiejętności i tajniki swoich rzemiosł. Akcja kulminuje chaotycznym starciem z głównym liderem bandytów, w którym Zid musi zdecydować, czy postępuje zgodnie z typowymi zasadami bohatera, czy też dostosowuje się do mniej czarno-białej rzeczywistości świata najemników.
Ostatecznie z pomocą nowych sojuszników Zid udaje się odzyskać towar, ale nie bez znaczących komplikacji i kompromisów. Zaid zostaje zwerbowany przez tajemniczą organizację, która chce przetestować jego umiejętności, zanim zaoferuje mu bardziej lukratywne i ryzykowne misje. Zostaje on wysłany do lasu, gdzie ma za zadanie zdobyć rzadki artefakt chroniony przez różne magiczne stwory i pułapki. Podczas wędrówki przez las Zid napotyka nie tylko fizyczne przeszkody, ale także moralne dylematy. Spotyka grupę lokalnych mieszkańców, którzy ostrzegają go, że zabranie artefaktu przyniesie nieszczęście ich społeczności. Zid musi zdecydować, czy kontynuować misję wobec własnego zysku, czy też zrezygnować z zlecenia w obliczu potencjalnych negatywnych konsekwencji wobec innych. W tym samym czasie widzimy flashbacki z życia Zida przed zostaniem bohaterem, które ukazują, jak kiedyś musiał podejmować podobne trudne wybory, co pozwala zrozumieć jego wewnętrzne konflikty i motywacje. Te wspomnienia rzucają nowe światło na jego charakter i przeszłość, pokazując, że jego droga do zostania bohaterem nie była tak jednoznaczna, jak mogłoby się wydawać. Gdy Zid wraca do zadania, jego próba pokonania strażników artefaktu i rozwiązania zagadek stawia go przed serią wyzwań, które testują zarówno jego umiejętności bojowe, jak i intelektualne. W końcu udaje mu się osiągnąć cel, ale zamiast zabrać artefakt, decyduje się na kompromis, który zadowala zarówno organizację zlecającą misję, jak i lokalną społeczność. Zid konfrontuje się z postacią z przeszłości, której dawno nie widział, starym rywalem z czasów, gdy był bohaterem. Przybycie tego rywala nie tylko przynosi wspomnienia o starych bitwach, ale również odkrywa niezałatwione sprawy i sekrety, które Zid myślał, że pozostawił za sobą. Akcja zaczyna się od nieoczekiwanego spotkania w tawernie, gdzie rywal wyzywa Zida na pojedynek, twierdząc, że ma z nim niedokończone sprawy. Mimo że Zid początkowo próbuje unikać konfrontacji, ostatecznie zgadza się na walkę, aby raz na zawsze rozwiązać dawny konflikt. W międzyczasie widzimy, jak lokalna społeczność obserwuje pojedynek, co prowadzi do serii humorystycznych i dramatycznych interakcji pomiędzy mieszkańcami, którzy mają różne opinie na temat Zida jako bohatera i jako człowieka. Niektórzy kibicują mu, podczas gdy inni są sceptyczni co do jego motywów i prawdziwej natury. Podczas pojedynku Zid i jego rywal wspominają swoje dawne spotkania, co pozwala widzom zrozumieć więcej o ich wzajemnych relacjach i o tym, jak obaj zmienili się od tamtego czasu. Walka staje się coraz bardziej intensywna, a Zid musi wykorzystać wszystkie swoje umiejętności, aby pokonać przeciwnika, który wydaje się znać każdy jego ruch.
Ostatecznie Zid zdobywa górę, ale zamiast zadać ostateczny cios, oferuje rywalowi pomoc w rozwiązaniu jego własnych problemów, co prowadzi do nieoczekiwanego zakończenia ich rywalizacji. Tym samym Zid demonstruje swoje dorastanie i ewolucję z prostego bohatera w bardziej złożoną postać, która rozumie wartość miłosierdzia i pojednania. Kolejna akcja zaczyna się od otrzymania przez Zeda tajemniczego zlecenia od nieznajomego klienta, który prosi go o odzyskanie cennego przedmiotu z bardzo strzeżonej wieży. Na miejscu Zed odkrywa, że nie jest jedynym, kto ma to samo zlecenie. Spotyka grupę różnorodnych i ekscentrycznych najemników, z którymi musi się niechętnie zespolić, aby osiągnąć wspólny cel. Wśród nowych postaci jest mag, który z łatwością manipuluje żywiołami, ale ma trudności z kontrolą swojej mocy, zwinna złodziejka, która ma własne, skryte motywy oraz tajemniczy wojownik, którego przeszłość jest równie złożona jak przeszłość Zida. Każda z tych postaci wnosi do grupy unikalne umiejętności, ale także osobiste bagaże i konflikty. Podczas próby infiltracji wieży grupa napotyka na szereg przeszkód, od skomplikowanych łamigłówek po niebezpieczne pułapki i strażników. Dynamika w zespole jest napięta, gdy różnice w charakterach i metodach podejścia do problemów prowadzą do konfliktów i nieporozumień. Zid musi wykazać się nie tylko jako wojownik, ale także jako mediator, próbując utrzymać grupę razem i skupioną na misji. Wszystko osiąga punkt kulminacyjny, gdy grupa wreszcie dociera do miejsca, gdzie przechowywany jest przedmiot. Tutaj każdy członek zespołu musi połączyć swoje siły i umiejętności, aby pokonać ostatnie wyzwania. To moment, w którym Zid dowodzi swoich umiejętności lidera, inspirując innych do współpracy i poświęcenia wobec wspólnego dobra. Po udanej misji Zid i jego tymczasowi sojusznicy rozstają się, ale z większym wzajemnym szacunkiem i zrozumieniem wobec siebie nawzajem. Odcinek kończy się, gdy Zid kontempluje wartość i trudności wynikające z pracy zespołowej, zastanawiając się, jakie inne lekcje przyniesie mu przyszłość. Zid zostaje zatrudniony przez królewskiego doradcę, aby tajnie zbadać podejrzenia o spisku wewnątrz samego dworu królewskiego. Misja ta jest wobec Zida wyjątkowo skomplikowana, ponieważ musi działać dyskretnie, unikając zwracania na siebie uwagi jako były bohater, a teraz najemnik. Zid rozpoczyna swoje śledztwo, zbliżając się do różnych członków dworu i próbując zdobyć ich zaufanie. W trakcie tego procesu odkrywa sieć intryg i zdrady, która jest znacznie bardziej skomplikowana niż przypuszczał. Wkrótce zdaje sobie sprawę, że w grze o władzę nie ma miejsca na lojalność, a jego życie może być w niebezpieczeństwie.
Jednocześnie postacie drugoplanowe z poprzednich odcinków wracają, aby dodać głębi fabule. Złodziejka i wojownik, których Zid poznał w poprzednim odcinku, pojawiają się ponownie, tym razem z własnymi, tajemniczymi motywami, które zbiegają się z bieżącą misją Zida. Ich powrót komplikuje sprawy, ale również przynosi Zidowi nieoczekiwane wsparcie. W trakcie śledztwa Zid używa swoich umiejętności obserwacji i dedukcji, by powoli rozplatać zagmatwaną sieć kłamstw i manipulacji. Jego zdolności bojowe również są testowane, gdy musi stawić czoła strażnikom i wynajętym zabójcom, którzy chcą go zatrzymać. Akcja kulminuje, gdy Zid odkrywa, że spisek ma na celu obalenie króla i zdobycie władzy przez grupę buntowników. W dramatycznym finale Zid musi podjąć decyzję, czy wystąpić na światło dzienne, ryzykując swoje życie, aby ostrzec króla, czy pozostać w cieniu, chroniąc swoje bezpieczeństwo. Zid decyduje się wejść do komnaty królewskiej, aby ostrzec króla przed spiskiem. Jego działania przerywają zamach, ale wkrótce staje się jasne, że ujawnienie spisku ma długofalowe skutki zarówno wobec niego, jak i wobec całego królestwa. Król, choć początkowo wdzięczny Zedowi za jego odwagę, staje się podejrzliwy wobec wszystkich swoich doradców, co prowadzi do zaostrzenia wewnętrznych konfliktów na dworze. Zid znajduje się w centrum tych napięć, będąc postrzegany zarówno jako bohater. W międzyczasie Zid próbuje zrozumieć swoje miejsce w tym skomplikowanym układzie sił. Spotyka się z różnymi postaciami dworskimi, które starają się go wykorzystać do własnych celów. Jednakże dzięki swojej przeszłości bohatera i rosnącemu doświadczeniu jako najemnik, Zid stopniowo uczy się manewrować w tej skomplikowanej sieci aliansów i rywalizacji. Dramatyzm odcinka wzrasta, gdy Zid odkrywa, że niektóre osoby, którym ufał, mają własne ukryte agendy. Jego dawny rywal i aktualni sojusznicy stają przed trudnymi wyborami, które mogą zarówno pomóc, jak i zaszkodzić jego pozycji. Złodziejka i wojownik, których losy splatały się z jego, ponownie odgrywają kluczowe role, pomagając Zidowi nawigować przez polityczne zamieszanie. Zid po wielu próbach balansowania między różnymi frakcjami postanawia podjąć bardziej aktywną rolę w kształtowaniu przyszłości królestwa. Postanawia współpracować z grupą lojalistów królewskich, aby zapewnić stabilność i bezpieczeństwo zarówno wobec siebie, jak i wobec króla. W międzyczasie na granicach królestwa pojawiają się nowe niepokoje. Grupa buntowników powiązana z dawnymi spiskowcami zaczyna zyskiwać na sile, co zagraża stabilności państwa.
Król prosi Zida o stworzenie sojuszu z sąsiednim królestwem, aby przeciwdziałać tej rosnącej groźbie. Zid, choć niepewny, czy to najlepsze rozwiązanie, zgadza się i wyrusza na misję dyplomatyczną. Podczas swojej podróży Zed musi nie tylko przekonać potencjalnych sojuszników do współpracy, ale także zmierzyć się ze swoimi własnymi wątpliwościami i lękami. Jego interakcje z przedstawicielami innego królestwa są pełne napięć i negocjacji, gdzie każde słowo i gest mają znaczenie. W tym samym czasie poznajemy więcej o tle i motywacjach postaci drugoplanowych, w tym o złodziejce i wojowniku, którzy towarzyszą Zedowi. Ich osobiste historie i związki z Zedem są eksplorowane głębiej, co dodaje większej głębi ich charakterom i relacjom. Wątek kulminuje, gdy Zid i jego towarzysze są zmuszeni stawić czoła próbie sił z buntownikami, którzy próbują sabotować misję. W dramatycznej konfrontacji Zid musi wykorzystać nie tylko swoje umiejętności bojowe, ale także dyplomatyczne, aby obronić swoją misję i zabezpieczyć przyszłość sojuszu. Następna akcja rozpoczyna się, gdy Zid powraca do królestwa po częściowo udanej misji dyplomatycznej. Chociaż udało mu się zabezpieczyć sojusz, warunki tego sojuszu są wobec niektórych frakcji na dworze nie do zaakceptowania, co prowadzi do wzrostu niezadowolenia i politycznych manewrów przeciwko niemu. Zid musi zmierzyć się z coraz większą liczbą przeciwników, którzy kwestionują jego decyzje i wpływ na króla. Jego pozycja na dworze staje się coraz bardziej niepewna, a lojalność tych, których uważał za sojuszników, jest wystawiana na próbę. Jednocześnie sytuacja na granicach królestwa się zaostrza. Buntownicy, wzmacniani przez niespokojne frakcje wewnętrzne, organizują atak, który ma na celu wykorzystanie politycznego chaosu w królestwie. Zid musi szybko zorganizować obronę, jednocześnie starając się utrzymać spójność wewnątrz swoich własnych sił. W tym intensywnym arku akcja przeplata się z głębokimi momentami refleksji. Zid, który zawsze starał się działać honorowo i uczciwie, zaczyna zastanawiać się, czy nie został zmanipulowany do spełnienia czyichś mrocznych celów. Jego wewnętrzne konflikty i moralne dylematy są ukazane w serii emocjonalnych scen, gdzie musi on dokonać trudnych wyborów dotyczących swojej przyszłości i przyszłości królestwa. Podczas gdy Zid przygotowuje obronę, jedna z kluczowych scen pokazuje, jak wraz z towarzyszami stawia czoła buntownikom w decydującej bitwie. Ta konfrontacja nie tylko testuje jego zdolności bojowe, ale także jego zdolność do przywództwa i inspirowania innych.
W punkcie krytycznym narracja głęboko eksploruje ciemniejsze aspekty władzy i odpowiedzialności, stawiając Zida przed najtrudniejszymi wyborami w jego życiu, zarówno jako bohatera, jak i człowieka. Kolejny wątek rozpoczyna się od bezpośrednich następstw decydującej bitwy. Zid, po raz kolejny potwierdziwszy swoją rolę jako lider obrony, znajduje się w sytuacji, gdzie musi negocjować zarówno z sojusznikami, jak i przeciwnikami, aby zapewnić długotrwały pokój. Te rozmowy są pełne napięcia, gdyż każda strona ma swoje żądania i oczekiwania. W międzyczasie król, obserwując działania Zida, zaczyna ponownie oceniać swoje decyzje dotyczące zarządzania królestwem i swojego doradcy. Jego zaufanie do Zida jest wystawione na próbę przez Radę Dworską, która naciska na króla, aby ograniczył wpływy Zida, widząc w nim zagrożenie wobec ich własnej władzy. Jednocześnie Zid musi stawić czoła własnym wewnętrznym dylematom. Jego uczucia lojalności wobec króla i królestwa są skomplikowane przez odkrycia, które czynią go bardziej świadomym mrocznych aspektów dworskich intryg. Jego relacje z bliskimi sojusznikami, w tym z tajemniczą wojowniczką i złodziejką, stają się kluczowe, gdy ostatecznie musi zdecydować, czy pozostać przy boku króla, czy też podążać własną ścieżką. Seria osiąga swoje apogeum, gdy Zid konfrontuje się z głównym antagonistą serii w dramatycznej osobistej walce, która nie tylko testuje jego umiejętności bojowe, ale także jego przekonania i wartości. To starcie pełne emocji i zwrotów akcji ukazuje głębię jego charakteru i determinację w dążeniu do tego, co uważa za słuszne. Zakończenie finału przynosi rozstrzygnięcia wobec wielu postaci i wątków. Zed, choć osiąga pewien stopień rozwiązania swoich konfliktów, pozostaje postacią, która musi żyć z konsekwencjami swoich wyborów. Seria kończy się na poetyckim ujęciu Zida, który stoi na wzgórzu, patrząc na wschodzące słońce, symbolizujące nowy dzień i nowe wyzwania, które go czekają. Ten ostatni odcinek zamyka kluczowe wątki, jednocześnie zostawiając otwarte drzwi do przyszłych przygód Zeda. To głęboko satysfakcjonujące zakończenie sezonu, które równocześnie rozwiązuje i rozszerza uniwersum serii. To już koniec przygody z Anime for Cat Hero. Jeżeli Wam się podobało i chcecie więcej takich filmików, to zostawcie łapkę w górę i subika. Hejka!